Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, sorry za O B S a. dwudziesta dwadzieścia, dwudziestego piątego września. Powiem Wam szczerze, że dzisiejszy dzień był troszeczkę nudny, jeżeli chodzi o Bitcoina, więc porozmawiamy troszeczkę o altach. I też nie bierzcie oczywiście moich wszystkich analiz czy tam komentarzy odnośnie tego jako porady finansowej, bo wszystko oczywiście może się zmienić. Pamiętajcie o tym, że to jest rynek nie dość, że krypto, to jeszcze giełda, także pamiętajcie, giełda krypto, więc tutaj naprawdę jest wesoło. Tak, zacznijmy od Bitcoina. Tutaj mamy generalnie troszeczkę nudny dzień. Było, powiem, że nie za wiele okazji do otworzenia pozycji, natomiast no, dźwignęliśmy się z tego dołka. Na razie lecimy sobie troszeczkę bokiem, no i w międzyczasie inne coiny też są jakby w stagnacji. Z tego co widziałem, to Ethereum troszeczkę podskoczyło. To może tak, przejdźmy do Ethereum. Jak ja widzę Ethereum? Ja widzę Ethereum w ten sposób, że względem Bitcoina ono jest dalej w tym kanale, o którym Wam mówiłem. Zobaczmy sobie na czterogodzinówce. Dalej jest w tym kanale i dalej jest w tym, w tym miejscu środkowym, czyli jakby po środku tego kanału. I pamiętajcie, że wcześniej ten kanał oczywiście jest dosyć dokładny, natomiast gdzie tutaj mieliśmy wybicie do góry, taki lekki fake out, tutaj zobaczcie sobie, tutaj mamy lekki fake out, później utrzymaliśmy się na tym kanale, myśleliśmy, że tym razem polecimy do góry, też nie, znowu i tak dalej, i tak dalej. I później mieliśmy przebicie w dół i myśleliśmy, że będziemy lecieć w dół, ale jednak nie i tak dalej, i tak dalej, wiecie o co chodzi. I w koniec końców dobiliśmy do góry. Więc tutaj też może być taka sytuacja, że będziemy się tak bujać w, wzdłuż tej linii i w końcu albo zdecyduje się cena dobić do tego dołka i spadniemy względem Bitcoina ponad piętnaście procent lub utrzymamy się na tym progu i polecimy z powrotem do góry. Więc na pewno tutaj będzie bardzo ważne analizowanie tego, co się dzieje dookoła z Bitcoinem i tego, co się dzieje na świecie, ze względu na to, że to może mieć wpływ na cenę Ethereum oczywiście. No a co do wolumenu, no to powiem Wam tak. Mieliśmy mocny wolumen sprzedaży, a cena nie ruszyła się za mocno, trzy procent względem Bitcoina, potem lekkie odbicie i tak dalej. Cena była dosyć no, równa, że tak powiem, raz, dwa, trzy, cztery, cztery czterogodzinówki, to prawie cały dzień, więc na razie spokojnie, musimy po prostu przeczekać, tak jak tutaj to trwało naprawdę długo, dwadzieścia sześć dni, cały miesiąc, tak jakby szliśmy równo z Bitcoinem, no tak prawie równo, rozbieżność była, była rozbieżność, ale osiem procent tylko, także no.
Krótki, krótkie podsumowanie Ethereum, ja bym poczekał na razie. Jeżeli chodzi o parę do dolara, to na pewno mamy tutaj dosyć dobre odbicie od jednomiesięcznego poziomu, czyli dosyć mocnego poziomu dwa siedem dziesięć. Odbicie do góry, nie udało nam się utrzymać na tej dniówce, straciliśmy ją i znowu była próba przetestowania tej jednomiesięcznego, jednomiesięcznego poziomu. Troszeczkę brakło, cena jeszcze leci w dół, także no to się by pokrywało z parą do Bitcoina, że gdzieś jesteśmy pomiędzy niczego, niczym, także no tutaj też bym poczekał po prostu. Jeżeli chodzi o B N B, no B N B tutaj troszeczkę gorzej idzie, traci troszeczkę do dolara Bitcoina, więc tutaj też bym się zastanawiał nad tym, nad tym kanałem oczywiście, nad tym kanałem, czy koniec końców nie dosięgniemy tego dołka trzysta dwadzieścia osiem dolarów i w, jeżeli nam się uda, no to wtedy dopiero polecimy do góry. dwadzieścia siedem procent znowu do czterystu dwudziestu dolarów byłoby spoko, albo chociaż od dołku do tej połówki trzysta siedemdziesiąt, trzynaście procent. No jak widzicie, tutaj ten kanał był dosyć dobrym wsparciem, później był dosyć dobrym oporem, także wydaje mi się, że tutaj mamy dosyć dobry, dobry poziom, szczególnie, że niedaleko jest dniówka na poziomie trzysta trzydzieści cztery dolary, gdzie właśnie ją testowaliśmy wczoraj, plus teraz utrzymujemy się na tygodniówce, która jest dosyć, jest mocniejsza od dniówki, ale no nie jest tak, że tak powiem, nie pasuje do kanału, także też możemy tutaj kombinować. Tyle o B N B. Podsumowanie B N B, ja bym poczekał na ten dołek trzysta dwadzieścia osiem i ewentualnie wtedy otworzył longa, w zależności od tego, czy się na nim utrzymamy, czy też nie. No bo jak widzicie, tutaj wystarczyło troszeczkę wolumenu sprzedażowego i cena mocno zjechała. Także no tutaj B N B jest dosyć podatne na zmianę ceny, nawet jeżeli wolumen nie jest zbyt wysoki. Także tutaj trzeba uważać ze stop lossami i take profitami. Wszystko jest możliwe. X R P nie będę komentował, bo nie robiłem analizy. Cake'a, w sumie Cake, Cake tu się utrzymuje na tym jednomiesięcznym poziomie i nawet w ciągu jednego dnia ta cena potrafi się zmienić o szesnaście procent. To był jeden taki dzień, to było dwanaście procent, tutaj mieliśmy dwanaście procent, tutaj mieliśmy ponad dziesięć procent, no i dzisiaj już mamy pięć procent. Także no, ludzie chwytają dołki, sprzedają na górce, no i tak się bujamy. Oczywiście tutaj można dobrze zarobić. Jeżeli chodzi o jakąś dłuższą te-, dłu-, długoterminową prognozę, no to obstawiam, że może, możliwe, że zjedziemy troszeczkę niżej. Aha, jeżeli widzicie bałagan na moim wykresie, to no, jest to zrozumiałe, jest to możliwe ze względu na to, że ja mam teraz rozdzielczość powiększoną dwukrotnie na ekranie, bo ja jak mam normalny ekran, to ja to wszystko widzę dosyć wyraźnie, bo wszystko jest dużo mniejsze, no ale nie będę się tłumaczył, to na potrzeby filmu po prostu tak wygląda. <laughs> Ja myślę, że zjedziemy troszeczkę niżej, gdzie mieliśmy tutaj ten poziom tygodniowy. Pomimo tego, że jednomiesięczna, jeden, jednomiesięczny poziom, znaczy miesięczny poziom, nie wiem, czemu ja to nazwałem jeden M, miesięczny poziom jest silniejszy od tygodniówki. Jak widać, utrzymał się raz, dwa, trzy, cztery, piąty raz się utrzymał, ale pukamy do tego poziomu znowu, także możliwe, że w końcu dosięgniemy tej tygodniówki szesnaście osiemdziesiąt i wtedy dopiero może będzie jakieś odbicie, jak się uda. W najgorszym wypadku, no, największe wsparcie mielibyśmy pewnie gdzieś na poziomie dziesięciu dolarów, ale czy dojedziemy aż do dziesięciu? Ciężko powiedzieć. To trochę daleko. Musielibyśmy wkroczyć faktycznie w ten kanał. Czekajcie, bo się zastanawiam, czy ja jestem w stanie wyłączyć, o, te poziomy. Wyłączymy sobie też te FIBO. Jak widzicie, mamy tutaj te dwa kanały, górny i dolny. Dolny jest dosyć obszerny, ale jak widzicie też jest dosyć dobrze respektowany, jeżeli chodzi o poziomy. Cena oczywiście, tutaj nawet dosięgliśmy górnego poziomu. I teraz było, byliśmy pomiędzy poziomami, nie utrzymaliśmy się tutaj, zjeżdżamy z powrotem i cena jakby powoli zaczyna być akceptowana w tym, w tym kanale, chyba że będziemy mieć jakieś mocniejsze odbicie do góry. Na czterogodzinówce zobaczmy, jak to wygląda. No, mieliśmy akceptację, teraz mieliśmy test i teraz jedziemy w dół. Czy to jest początek zjazdu na dół w cake'u i czy zjedziemy całkiem nisko? No, wygląda to nieciekawie, powiem Wam. dwadzieścia sześć procent na dół. Do połowy kanału mamy trzynaście pięćdziesiąt, trzynaście sześćdziesiąt dolara. Na sam dół kanału mamy minus czterdzieści siedem procent i do dziewięciu siedemdziesiąt. Także jeżeli cena zostanie tutaj zaakceptowana, a dzieje się to coraz częściej, no to możemy zobaczyć po prostu akceptację w tym kanale i odwiedzę, odwiedzimy dołek tego kanału, tak samo jak było wcześniej, czyli no, to znaczy wcześniej, jak widzicie, było to dosyć bardziej brutalne, bo zjechaliśmy po prostu bezpośrednio z tego A T H do górnego kanału i momentalnie przejechaliśmy przez ten kanał do, do tego kanału, tego dolnego, później szybki retest tego górnego i zjazd do połówki, do góry i na sam dół. Także ca-, cały ten zjazd miał minus sześćdziesiąt cztery procent, a potem piękne odbicie do góry, sto procent praktycznie, dziewięćdziesiąt trzy procent do góry do tego kanału. Próba wbicia się na górny, nie udało się i znowu na dół. Przetestowaliśmy dolny kanał. Tutaj nieudany rajd, znowu tutaj nieudany rajd, no i e, piękny, piękny short squeeze. To, ale to już wiemy, tutaj było e, dokładnie chyba na większości tych e, coinów, tych e, w top sto czy tam top pięćdziesiąt, tak się wszystko podziało.
Więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że oczywiście tutaj się nic takiego nie wydarzy, że cena wskoczy z powrotem do góry, no bo tutaj też mieliśmy taką sytuację, że te czterogodzinówki się zamknęły na dole, przetestowaliśmy ten poziom i wyskoczyliśmy mimo wszystko do góry. No zobaczymy, zobaczymy. Za, za wcześnie, żeby ocenić. Natomiast też pamiętajcie, na przykład tutaj na czterogodzinówce mieliśmy zjazd o jedenaście procent i mieliśmy naprawdę duży wolumen. Wolumenu mieliśmy dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy, więc całkiem dużo. I ten wolumen wzrostowy był bardzo słaby, czyli ludzie kupowali coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, szczególnie, że teraz mamy tu opór tak naprawdę na osiemnaście dziewięćdziesiąt, więc kupowanie przed oporem nie jest najlepszym pomysłem, szczególnie, że mamy trend spadkowy, czyli teoretycznie wszystko wskazuje na to, że będzie zjazd. Ale czy cena nas zaskoczy, tego się dowiemy. Powiem tyle. Longa bym tu nie otwierał, jeżeli nie jesteście w żadnej pozycji. Dobra, przy cake'u się rozgadałem trochę. Myślę, że jednym z tych lepszych gwoździ programu będzie F O R. Dlaczego F O R? No F O R fundamentalnie ma tam jakiś potencjał. Kiedyś o nim wspominałem. Natomiast wykresowo wygląda on całkiem ciekawie. Zobaczcie sobie na jednodniówce. Czekajcie, czy to F O R B T C. Gdzieś miałem przygotowany fajny wykres. Czy on był tutaj? Czy to był jednotygodniowy, czy to był miesięczny? To musiał być jednodniowy wykres. Tak. Tak, znowu mamy pełno fajnych ekstra poziomów. Zacznijmy od tego. Mieliśmy fajne wybicie trzynastego września do góry i mieliśmy też retracement z tego ruchu aż do siedem osiem sześć. I zobaczcie, te siedem osiem sześć dotknęło, zostało dotknięte raz, dwa, trzy, czwarty raz. I tak naprawdę każdy ten, każde to dotknięcie, zobaczcie, tutaj mieliśmy pierwsze dotknięcie, nawet jeżeli byśmy mieli liczyć od tego siedem osiem sześć do pięćdziesiąt, to mamy trzydzieści procent. Następny dzień mieliśmy, tutaj było otwarcie, zamknięcie troszeczkę wyżej, mimo wszystko dołek był gdzieś w tym miejscu i pompa dwadzieścia siedem procent. Potem zjazd i później znowu siedem osiem sześć, pompa osiemnaście procent. Tutaj jest siedem osiem sześć i znowu dzisiaj mieliśmy jedenaście procent. Wydaje mi się, że na samym forze możemy próbować jakby handlować, bo stop loss będzie dosyć oczywisty, to znaczy oczywisty. To też nie jest takie łatwe do powiedzenia ze względu na to, że nawet jeżeli ustawimy go tu, to mamy jeszcze osiem procent możliwości zjazdu na dół, co jest całkiem dużo i co, co jest całkiem, jakby to powiedzieć, nieakceptowalne. Więc lepiej mieć po prostu pewniejszy trade.
Chyba że się nie przejmujecie i wolicie longować pomimo stop lossa, że kiedyś pójdzie do góry, bo to też jest możliwe. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie. No, cena nie jest super nisko, ale na taki day trading albo, albo taki scalp jest całkiem spoko, gdyż tutaj mamy całkiem niezłe wsparcie na tej jednodniówce. Jednodniówka jest bardzo blisko siedem osiem sześć i tutaj mamy historię, że cena utrzymała się dosyć długo. Później by dopiero breakout. Także breakout na pewno e, będzie trochę dotkliwszy, że tak powiem. E, ale te siedem, osiem, siedem, cztery centa, siedem i pół centa dla fora to jest taka cena, że można próbować longować. Mamy double top, oczywiście, że mamy double top, jest to dosyć ryzykowne, ale jeżeli ktoś lubi wysokie ryzyko i wysoki zwrot, no to całkiem nieźle w ciągu dnia jeszcze można zarobić z piętnastu, od piętnastu do trzydziestu procent w zależności od tego, co się dzieje. Mamy weekend, mamy niski wolumen, tutaj też wydaje mi się, że jeżeli w ty, przez trzy ostatnie dni mamy spadek i ten wolumen, jak widzicie, tutaj jest coraz mniejszy, coraz mniejszy, no to wygląda to tak, jakby zaraz miała być, miała być po prostu zmiana tego zjazdu na dół i miałoby nastąpić odbicie, więc osobiście zastanawiam się nad małym longiem. Nie wiem, jak z tym stop lossem tak naprawdę, bo no tutaj właśnie to jest kwestia sporna. No ale take profit wydaje mi się, że powinien być przynajmniej na tych osiemnastu procentach lub troszeczkę wyżej. Można zrobić take profit jeden na, nie wiem, piętnastu procentach, a take profit dwa na przykład na FIBO pięćdziesiąt, na przykład po dziesięć centów. Można ryzykować, moim zdaniem, jeżeli ktoś tak lubi. To już zostawię. Cardano dzisiaj niestety, ale dzisiaj Cardano sfailowało rajd. Oczywiście ja byłem na to troszeczkę <laughs> gotowy. Tutaj mamy całkiem niezłą linię dniówki. Tutaj było, tutaj było, tutaj był opór dziewiętnastego sierpnia, dwudziestego sierpnia, dwudziestego pierwszego sierpnia. Potem mieliśmy wsparcie przez kilka dni. No i teraz od górki ostatniej do dołku mieliśmy retracement, zniesienie sześćdziesiąt jeden oczywiście, dwa, pięć, cztery, dwa dolary czterdzieści pięć centów. Ta dniówka przy okazji i jeszcze do tego miesięczny V WAP po drodze. Trzy powody do tego, żeby shortować Cardano pomimo tego mocnego rajdu. No i tak samo ten rajd był troszeczkę na niskim wolumenie, to znaczy ten wolumen sprzedaży, ten wolumen niski był dosyć mocny i teraz można, że tak powiem, można było shortować. Ja powiem Wam, nie wahałem się, Mieliśmy dosyć e, dobrą reakcję, zjazd na dół i wydaje mi się też, że koniec tego e, rajdu może nastąpić gdzieś w okolicach dwa trzydzieści pięć, tam gdzie mamy dzienny V WAP i FIBO pięćdziesiąt procent. E, natomiast też musimy pamiętać, że mamy oczywiście trend wzrostowy, czyli gdzieś tutaj mamy to wsparcie, które e, powinno obronić tą cenę. No, albo może to być też tygodniowy V WAP troszeczkę niżej, dlatego mój, e, mój short leci dalej, leci dalej. E, powiem Wam, e, opłaciło się podjąć to ryzyko i jest ok. Co dalej, co dalej? Tezos oczywiście robi co chce, nie patrzy na innych, leci do góry. Tutaj nie ma co dodać. Raven Coin całkiem nieźle podskoczył do góry. Ja zlongowałem na reteście tutaj tego poziomu i, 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 i co, proszę Państwa, zamknąłem pozycję dokładnie chyba dziesięć dziewięć albo dziesięć siedem było chyba. Zamknąłem. Dlaczego zamknąłem? Bo wydaje mi się, że aktualnie tutaj będziemy mieć dosyć spory opór. To znaczy tutaj, gdzie było, tutaj gdzie mieliśmy jakieś tam wsparcie, widać, że ta cena się utrzymywała. Tutaj było troszeczkę walki, tutaj był retest, zjazd na dół i tutaj mamy znowu test i troszeczkę nieudany, no i cena zaczyna zjeżdżać. Zmienia się trend troszeczkę na spadkowy, więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może odbijemy się od V WAP-a tygodniowego lub dziennego i będziemy lecieć dalej, byłoby fajnie, zobaczymy. Także tutaj mieliśmy całkiem fajną akcję. Ergo, tutaj nic nie mówiłem. Aha, MBOX. MBOX jeszcze tutaj jest dosyć ciekawy. Zastanawiam się, co z tego wyjdzie. Aktualnie, jak widzicie, utrzymujemy się na pewnym poziomie, który nie jest tutaj jakimś żadnym ważniejszym poziomem. Ja go zaznaczę może na, na pomarańczowo, bo tak naprawdę nie wiem, co to za poziom. Po prostu się tu utrzymywaliśmy wcześniej. Ja mam zaznaczoną jednodniówkę, dniówkę na trzy osiem pięć, trzy dolary osiemdziesiąt pięć centów, gdzie mieliśmy tak naprawdę tylko tutaj troszeczkę walki i tutaj wcześniej dotykania tego poziomu nie było. Więc jeżeli ktoś spróbuje zlongować M-Boxa, to, to relatywnie świeży coin, także też nie wiadomo, jak to z nim wyjdzie, bo historia jego sięga dalej niż na Binance. Na Binance on wystartował po prostu za dwa dolary i, i po prostu tak sobie wyskoczył do góry, także możliwe, że jeszcze niżej mamy jakiś poziom. Jeżeli byśmy stracili te trzy osiem pięć i mieli duży wolumen zjazdu na dół, no to wtedy mamy też ryzyko zjazdu dużo niżej, do dwóch dolarów.
Ale jak widzicie, wolumen tutaj zaczyna się troszeczkę wykruszać, cena zaczyna się utrzymywać i to może być, yy, miejmy nadzieję, koniec tego zjazdu. Tutaj będzie yy, akumulacja tego, yy, tego coina. Tutaj mieliśmy tak naprawdę dosyć mocne knoty tak naprawdę. Yy, tutaj już ta cena praktycznie się nie rusza przez ostatnie godziny, więc może będzie wystrzał z powrotem do góry, kto wie. Kto wie, byłoby ciekawie. Podobną sytuację mieliśmy tutaj, tylko że na cztery sześćdziesiąt osiem. Także świeczka, tutaj troszeczkę knot, znaczy tutaj mieliśmy troszeczkę więcej akcji, no i strzał do góry. Tutaj na dużym wolumenie mieliśmy strzał do góry. Także trochę tych poziomów jest. Dlatego ewentualnie, ewentualnie, jeżeli kogoś to interesuje, spróbować M-Boxa zlongować, jeżeli lubicie takie, takie akcje. Też wiadomo, że jeżeli mamy takie oczywiste, <laughs> że tak powiem, knoty, to jest duże prawdopodobieństwo, że cena po prostu będzie chciała zjechać poniżej tych knotów troszeczkę, żeby skasować wszystkie możliwe longi i wtedy dopiero polecimy do góry. Więc dla przezornych albo otwieramy mniejszą pozycję w tym miejscu i otwieramy jeszcze jedną trochę niżej, żeby wyrównać cenę zakupu, albo po prostu ryzykujemy mniej i czekamy może na tą niższą cenę ze stop lossem trochę niżej i wtedy może, może nam się to uda opłacić troszeczkę bardziej. I dzisiaj, tak luźno mówiąc, wydaje mi się, że też E O S jest tu tutaj całkiem niezłą opcją. Dlaczego niezłą opcją? Zobaczcie sobie tutaj jednodniówkę. Może tak, zaczniemy w porównaniu do bitka. Zaczniemy w porównaniu do bitka. Też nie jestem pewien, czy to jest całkowita historia tego coina od dwa tysiące siedemnastego. Bardzo prawdopodobne. Nie sprawdziłem tego na CoinMarketCapie, wybaczcie. Z tym, że mieliśmy tutaj jeden mocny dołek względem Bitcoina i wystrzeliliśmy w tamtym cyklu do góry mocno. No i zjazd, zjazd, wiadomo, zjazd, nie? Tutaj mieliśmy znowu dołek, przy tej jedno, jedno, przy miesięcznym poziomie mieliśmy dołek, lekki rajd w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w lutym, znowu dołek i fajny, fajny podskok do góry względem bitka od trzysta procent prawie, dwieście siedemdziesiąt procent. No i niestety zjazd na dół o sześćdziesiąt trzy procent. Z tym, że Cena utrzymuje się znowu na jednym z tych lokalnych poziomów, który może po prostu służyć za wsparcie lub opór. Aktualnie jest, dalej jest wsparciem, dalej jest wsparciem. Wolumen mocno spada, to znaczy względem poprzednich ruchów ten wolumen jest coraz mniejszy, więc możliwe, że nastąpi jakaś zmiana. Możliwe też, że to będzie jakaś akumulacja i cena wyskoczy względem Bitcoina dużo wyżej do góry. I podobnie tak jak było przy, przy M-Boxie, ja bym tutaj ewentualnie próbował zlongować. Mamy bardzo łatwą jakby, znaczy łatwą, dwadzieścia procent stop lossa to jest dosyć dużo, natomiast możemy też próbować zlongować to na plus, plus sto sześćdziesiąt procent względem Bitcoina, więc tutaj E O S daje nam bardzo duże możliwości. I powtórzę tak jak przy M-Boxie, jeżeli nie chcemy ryzykować tak dużo, to przesunąć sobie kupno troszeczkę niżej, tam gdzie mogłyby być dołki zjedzone, albo nawet zejść jeszcze niżej. To jest poziom kluczowy zero, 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 zero sześćset pięćdziesiąt, <laughs> dosyć nisko, lub po prostu zrobić sobie drabinkę, czyli kupić troszeczkę tu, troszeczkę tu, troszeczkę niżej i wtedy mamy dosyć dobrą cenę. A względem dolara wygląda to troszeczkę inaczej, to znaczy, zobaczmy sobie jednodniówkę. Aha, ja to zrobiłem, analizę zrobiłem na innej parze, z innego, na Bybicie zrobiłem, a tak naprawdę powinienem zrobić na Bitfinexie ze względu na to, że tutaj mamy większą historię. No ale już trudno, prze-, y, spróbujemy przebrnąć przez to tutaj. I jakby to wyglądało w tym przypadku? To znaczy, zjechaliśmy, to jest jednodniowy wykres, pamiętajcie, zjechaliśmy, odbiliśmy się od jednodniówki, zjechaliśmy bardzo mocno, przebiliśmy się przez miesiąc, tak jak przez masło, przez dniówkę tak samo, przez tygodniówkę też i wpadliśmy w ten kanał, który był wcześniej dosyć mocny. Spróbuję oczyścić wykres, żeby tutaj było troszeczkę o, ładniej. I wpadliśmy w ten kanał, który jest górnym kanałem. Jak widzicie, kanał ma jakąś historię i był też respektowany kilka razy. Ładnie go przetestowaliśmy i tutaj była tak na, naprawdę dobra, tu był dobry moment na shorta. Tu był dobry moment na shorta, można było łatwo zrobić sobie stop lossa dosyć nisko i teraz możemy liczyć na to, że odwiedzimy dół tego kanału, więc mamy jakby risk reward ratio aż dziesięć, także dwadzieścia siedem procent możliwości w dół, dwa i pół procent dajmy na to ryzyka, także jak najbardziej prawdopodobne. Natomiast też tutaj widzicie, że mamy jakąś obronę tutaj, mamy jakąś obronę, nie jest ona jakaś super mocna. Jest to siedem osiem sześć FIBA.
Raz, dwa, trzeci raz, możliwe, że dzisiaj może albo w weekend czwarty raz będziemy dobijać do tego siedem osiem sześć. Ja ustawiłem sobie alert po prostu, żeby otworzyć ewentualnego longa na poziomie trzy dwadzieścia. Jeżeli byłaby taka sytuacja, że dojedziemy do tego miejsca, to jak najbardziej spróbuję otworzyć longa, gdyż w zależności oczywiście od tego, jak to będzie dalej wyglądało, bo może być tak, że też się przebijemy i zjedziemy do tego kanału na dole i wtedy spadniemy jeszcze niżej do dwóch dolarów, także to już by było trochę, trochę bardziej bolesne. W historii mieliśmy takie, taki ruch, zjechaliśmy z górnego kanału do dolnego, przetestowaliśmy go i mocny zjazd na sam dół, dużo poniżej tego kanału, ale wskoczyliśmy z powrotem i jazda, jazda, jazda. Dlatego tutaj też bardzo ważna jest obserwacja tego, co się dzieje z wolumenem, ważne, co się dzieje też na rynku, co się dzieje z Bitcoinem i tak dalej, i tak dalej. Więc no, jeżeli ktoś lubi skalpy lub takie day trade'y, siedem osiem sześć, tak jak w przypadku innych coinów, może się okazać całkiem niezłym zarobkiem, to znaczy jeżeli ktoś zaryzykuje te trzynaście do dziesięciu procent, może zarobić w ciągu dnia, dwóch dni, a jeżeli mu się nie uda, no to też trade trochę ryzykowny, bo możemy zjechać o te szesnaście procent na dół, tak? Także ja bym czekał może tutaj na tego longa, a jeżeli byśmy podskoczyli jednak do góry, to spróbował shortować to jeszcze raz, bo może będzie po prostu retest, tak? Także to są moje poziomy, to są moje jakby przemyślenia na temat tych krypto w ten weekend. No i zobaczymy, co się sprawdzi, co się nie sprawdzi. Alerty mam załączane, także też nie chcę tutaj brać wszystkiego jakby za pewnik, no bo wiecie, jak to jest. Jesteśmy czegoś stuprocentowo pewni, a dzieje się zupełnie inaczej. Tak, tak rynek lubi działać. Dobra, nagadałem się, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Może weźmiecie jakieś tam wskazówki pod uwagę, jeżeli sami tradujecie i bierzecie, macie jakieś swoje poziomy lub przemyślenia. Oczywiście, jeżeli chcecie dodać coś od siebie, zapraszam do sekcji komentarzy, podzielić się swoimi opiniami i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że to Wy bierzecie odpowiedzialność, to Wy klikacie kup, sprzedaj, więc sami przemyślcie, czy warto, czy nie warto. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Bitcoin dalej wielkie nic.